Ty jesteś moją Bonnie, ja jestem Clydem. Złap za rękę mocno, ucieknijmy przed tym światem. Tam, gdzie nie ma lęku, ja nie popełnię błędu. Ja plus ty, do naszego happy endu. Ty jesteś moją Bonnie, ja jestem Clydem. Złap za rękę mocno, ucieknijmy przed tym światem. Tam, gdzie nie ma lęku, ja nie popełnię błędu. Ja plus ty, do naszego happy endu. Widzisz, znowu piszę zwroty, ale chciałbym czuć na sobie twoje delikatne dłonie, tak jak te muśnięcie włosów, barwę twojego głosu, bo nie o to chodzi w życiu, by biegać tylko dla sosu. Wiem, że kiedyś cię znajdę, choć Bonnie na mą tratwę, bo lubię życie barwne, a słowa jak i czyny są niezatapialne. Hej skarbie, powiedz, czemu ciągle mi się śnisz? Pamiętaj, że ja lubię spełniać swoje sny. Więc chodź tu do mnie i przeżyjmy resztę dni. Bonnie i Clyde, my stworzymy własny film. Chcę żyć dla pięknych chwil, by poznać, co to chill. Być na końcu świata z tobą i nie liczyć dni. Z głośników gra ten styl, on tak potrzebny mi. A N D na samotność, nie ma sił. Ty jesteś moją Bonnie, ja jestem Clydem. Złap za rękę mocno, ucieknijmy przed tym światem. Tam, gdzie nie ma lęku, ja nie popełnię błędu. Ja plus ty, do naszego happy endu. Ty jesteś moją Bonnie, ja jestem Clydem. Złap za rękę mocno, ucieknijmy przed tym światem. Tam, gdzie nie ma lęku, ja nie popełnię błędu. Ja plus ty, do naszego happy endu. W mojej głowie trochę dziwny stan, bo mam marzenia, by cię widzieć już każdego dnia. Trochę inne cele, jak i inne myśli. Życie to maraton, a nie bardzo szybki wyścig, widzisz. Pragnę ciebie, mała, słuchać, bo przez samolubność też zdarzyło mi się upaść. Chcę trochę inaczej, po prostu na spokojnie żyć w dobrej formie, a nie w domowej wojnie, nie. Dzisiaj lecę sobie z prądem, a kiedyś gubiłem drogę. Pływam nawet na sztormie, bo ty jesteś horyzontem. Naleję ci trochę wina, wolę być sam na sam, niż wyjście do kina. Życie jak bilard, a ja jak ósma bila, a na twoim punkcie to po prostu łapię świra. Ty jesteś moją Bonnie, ja jestem Clydem. Złap za rękę mocno, ucieknijmy przed tym światem. Tam, gdzie nie ma lęku, ja nie popełnię błędu. Ja plus ty, do naszego happy endu. Ty jesteś moją Bonnie, ja jestem Clydem. Złap za rękę mocno, ucieknijmy przed tym światem. Tam, gdzie nie ma lęku, ja nie popełnię błędu. Ja plus ty, do naszego happy endu. Ty jesteś moją Bonnie, ja jestem Clydem. Złap za rękę mocno, ucieknijmy przed tym światem. Tam, gdzie nie ma lęku, ja nie popełnię błędu. Ja plus ty, do naszego happy endu. Ty jesteś moją Bonnie, ja jestem Clydem. Złap za rękę mocno, ucieknijmy przed tym światem. Tam, Gdzie nie ma lęku, ja nie popełnię błędu. Ja plus ty do naszego happy endu.